<laughs> Powieszę się, no zniszczenia 100%. <clears throat> Prój! Ja pierdolę! Jak mi się kurwa nie uda. Ja pierdolę, 99,7%. To będzie zniszczone. Może tam trzeba jakąś fajną furką wjechać. O kurwa.
You had this coming, you double bagger.
Come on, get out the car.
Where's the law when you need it?
You gonna back down soon?
I am getting quite upset.
Come on, let's talk about this.
Dobra. Dobra, to może ten samochód mi się akurat przyda. No to jak se stoi. No siemo. Jakaś koleżanka to jest.
A man should be like a bull seal.
Okej.
Welcome to the Advanced Driving School.
To gdzie real?
Pass, you must score bronze or higher in all 12 tests.
To muszę być ulany. Muszę być gruby, żeby mieć dziewczynę.
To view a demonstration of each test, please use the TV over there.
O kurwa, boję się.
Passing a test will unlock the next test in the training program. You can come back and check your scores or take new tests at any time.
Zabiję się. No coś pisze. Startujemy. Radio, radio. Dobra, próbuję wszystko na 100% przejść. Nie, nie. No i kurwa, dobrze mi idzie. <clears throat> Dobra. Ja musi perfekcyjne koło. Pięknie. Ej, ja stówkę. I o to chodzi właśnie. To jest nasz cel. Dobra. Cze, to z tym się troszeczkę jeszcze namęczę. Chyba. 100. Za pierwszym razem jestem człowieku. Lewo, prawo. Weźmy sobie. A, weźmy sobie. Kurwa. Ile? Ile miałem? 72. Nie, nie, nie. To weźmy sobie w lewo.
100. No i zajebiście. O co chodzi? O, oho, dobra. O kurwa, ojojoj. O, szybko, szybko, szybko. O, i zgasowałem. Ty, no dobrze idzie. To jest to się to. Dobra. Jest dobrze, 100% musimy robimy. Full. Dobra, spokojnie. I se parkujemy. Pięknie. <clears throat> Nie, dobra. Ja jestem najlepszy. Dobra. Nie wiedziałem, że takie kursy będą na egzaminie. Jakimkolwiek. Dobra. Tak full przy tych styku próbuję zrobić. O Jezu, na styk. Dobra. Kurwa, jak blisko było. Kurwa, ja się tak... Dobra. 100%, tak? Tak, no zajebiście. Slalom. Ja pierdzielę. Tak, nie, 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 nie. Dobra, fajne jest radio, ja lubię to radio. Czyli trzeba idealnie zaparkować, tak. 100%. O kurwa. No tego na 100% to będzie ciężko. 98. Ej, dobra. To ma potencjał. 80, no to może drugą stroną. Nie, dobra, to nie ma potencjału. Kiedy się trzeba rozpędzić, kiedy nie, nie. To właśnie głupie. Kurwa, wy... To może po prostu tam wjadę. Może nie będzie trzeba tego tak kombinować. No dobra, 90, dobra. Dobry patent, ale to nie jest to. Dobra. Nie, trzeba to szybciej zrobić. O, zajebiście mi idzie. Troszeczkę szukane, ale zrobiłem. Tak? No. Ja na dwóch kołach. Na 100%. Wszyscy mi poje.
0. 90, okej. Ale to nie jest to, co chcę. Ja potrzebuję stówki, nie? Zajebiście mi idzie. Dobrze idzie. Jeszcze lepiej. No jest, ja pierdolę. <clears throat> 90! Kurwa! Patrz, jest bokiem. No i chuj. Dojedź. Dojedź! Kurwa, ale na tą jebaną rampę byś mógł tymi dwoma kółkami, kurwa, zajechać. 94. 68. No, fuck. 1%. Na minusie. To się w odpowiednim miejscu się zatrzymać, to jest w ogóle ciężkie. No, na rampę jeszcze trzeba skoczyć. 92. 1. 4% zniszczenia. Jak ja to chcę na 100% zrobić? O, proszę. Kurwa, 97 zniszczenia. 100% tego przejazdu. 91, 99. Nie, nie. 93. Bo tak to nie wyjdzie. Ej, dobra, mnie powoli chuj zaczyna strzelać. To jest zniszczone ogólnie. <clears throat> Dobrze idzie. Czy to ja mam na 100% zrobione? Nie, no 98. Robimy. O, bym podniósł się.
Pff, ja muszę bardziej się wybić. Ty, może właśnie coś takiego. Takie coś to mi nie wychodzi. Nie no, nie mogę. Ja pierdolę. Wyjeb się. Jeszcze 4 będzie procent zniszczeń. Nie. Dobra, tak nie robimy, bo to odstawia jakieś dziwne numery. Patrz, jest zdrowa. 98. Gdzieś. Jeez. 100% miałem tylko 2% uszkodzeń. 98. To nie jest jazda na dwóch kołach. Dobrze idzie. Ja pierdolę, co ja sobie ujebałem za challenge. O, dojdź, dojdź, dojdź. Ja wiem, że będzie zniszczenie, ale 100%. 96! Przysięgam, zaraz to wrzucę tą szkołę. Dobra. Jeszcze raz. <clears throat> Jeszcze daję sobie 4 próby. 5 prób. Jak mi się kurwa nie uda. Ja pierdolę, 99,1%. To będzie zniszczone. 96. 98. 90 zniszczenia. Proszę, sobie 90. Zniszczenia, cały czas zniszczenia robiłem. Kurwa, dobrze, dobrze, dobrze. Chujowe. Dobra, ostatnia próba, ostatnia próba, ostatnie trzy próby, ostatnie trzy próby. Próbuj! Ja pierdolę! Nie, wychodzę z tego. Robimy co innego. Robimy to. Robimy taksówkę sobie. Ja to myszką zrobię po to.
1%. Co, nie, co ja robię właśnie? Nie robię tego. <clears throat> Dobra. Teraz może w drugą stronę. Blisko. Dobra. Wszystko było dobrze.
My wife. Who's on the
99. Dobrze jest. Dobrze. 100. 100%. Jest dobrze. Super. Bo więc to trzeba zrobić tak, że... Czekajcie. Przeczytajcie sobie, bo ja wiem, co trzeba zrobić, bo już to widziałem. Ile? Ile miałem? Nie, dobra, zróbmy to porządnie. How you doing? No kurwa, trącę cię. No, po co tam pojechać dalej? Nie wiem, jak to zrobić. 90% miałem. Chciałbym przyjebać. Patrz. Chciałem tak przywalić, to trzeba. 100! 100 miałem, 100 miałem, widziałem to. 100. <laughs> Powaliło kogoś. To się nie mogło dobrze skończyć. Miałem beczkę zrobić. A beczkę nad samochodami. Nie dachowanie. To jest tak, pewnie, to będzie tak samo denerwujące jak... Będziemy strzelać po prostu. <laughs> Powieszę się, no zniszczenia 100%. <clears throat> Nie chcę tego.
Dobra, chuj, niech leci. To jest to. Jebany 90, jebany 2%. W jednym i w drugim. To się uda. Wierzę w to. <laughs> Powieszę się. No patrz, co on robi. Jeszcze trzy beczki w bok robi. 100%! Boże. Ty czekaj, to może się uda. To może się to uda. To się może udać, patrz. To się może udać. Ty, no patrz, to się uda. Dobra, to się nie da. A to? Dobra. 90, znowu 98. Jesteśmy coraz bliżej celu. 94, jest zajebiście, bo już... Jedyne co mniejsze to... No dobra, to już mi wszystko zniszczyło. Trzeba ograniczyć prędkością, patrz. Widzisz? To trzeba prędkością jeszcze, patrz. No szybko. Ale nic nie było mniej. 99. Dobra. 100%, mówiłem, że się uda. Wszystko 100%. Jeszcze zostało to. I ktoś jeszcze uda za 100%, to człowieku, jestem gigaczadem. <clears throat> O kurwa. Wykorzystam trochę tego buga. No bo to nie działa. Boję się tego buga używać trochę, bo to respisz pojazdy przede mną. No właśnie, takie radiowozy, coś tam teraz. To jeszcze respi radiowozy.
Dobra, wyjebania. To jest do wyjebania. Nie, bo jeszcze to było na 100%. <clears throat> No zajebiście tramwaj. <sighs> Jak ja robię takie głupie błędy, to mi się szuty chciał. Po prostu dojdźmy do tego checkpointu. Już do checkpointu to będzie dobrze.
Not dirty Sandra.
Dobra. Może to jakoś bardzo z czasem nie szalał. Zielone mają, czyli mogą tu odjebać wszystko. <clears throat> Te mam czerwone. Mogą postać. Się nam fuj wyjebane, wyjebane jaja.
Change of where you going?
Już chcę po prostu to skończyć, no. To jest męczarnia to robić. Ty nie uszkodził nic. 100%! Ty 100%! Tak? 100%! Ukończyliśmy na 100%. Wszystko. Całą szkołę jazdy. Zajebiście. Możemy wrócić do robienia misji. Albo... Nie ty.
You want to be a victim of a jacking or a homicide?
Wziąłem tamtego. O Boże, stój tu.
Yo, CJ. It's like Jethro, dude.
Hey, Jethro, how is it?
Co tam stoi?
Yo, dude, the garage is coming along nicely, man.
This is so wrong.
But I rang about something else. There's an unofficial street racing club in San Fierro.
Okej.
Unofficial as in illegal, right?
I don't know what you're talking about, dude. Anywho, they meet up around the driving school someplace. Thought you might, like to know.
Thanks, Jethro. I'ma think about it and I'll holler at you.
Gdzieś tam fajny samochodzik tam się pojawił.
Later, man.
Ja pokażę, co się właśnie pojawiło.
Get a vehicle up next.
No zajebiście.
I got places to be, you know.
O, nie goni. Patrzcie to, jakie to są samochody. Aż walnąłem w C.
Your mama must be proud of your driving, fool.
No fajnie. Wow, i po to to robiłem? Po samochody? Nie tylko. O kurwa, jakiś nie rzadki. Nie tylko, a to mi się przyda. A do czego to? To może zobaczycie w następnym live'ie czy coś.